Siemano, Marek Krawczak, a razem ze mną Borys Dzikowski. Witam serdecznie.
Siemanko, witam cię serdecznie i witam wszystkich oglądających.
Borys, za lekko ponad 2 tygodnie walka w Gdyni, KSW. No, bardzo mocna gala. Powiem szczerze, że myślałem, że po Koloseum będzie lekki luz, natomiast nie ma. Jest od razu ciśnięcie, walka o pas wagi ciężkiej w main evencie. Wszystko się zgadza. No i wydaje się, że ty masz trzecią walkę od początku, jak dobrze pamiętam. Powiedz mi, jak aktualnie trwają twoje przygotowania, no bo już pewnie ten końcowy okres, za chwilę łapanie luzu i jak to u ciebie wygląda?
Tak jak wspomniałeś wcześniej na początku, bardzo mocna gala w Gdyni, więc fajnie, że będzie można tam się zmierzyć. Generalnie jak po walce styczniowej, nie powiem Ci, że obawiałem się, że może coś się wydarzyć, ale na szczęście nic nie było, nie byłem porozbijany, więc gdzieś tam zamarzyłem sobie, żeby to było w czerwcu. Nie wiedziałem jeszcze, że będzie to narodowy, więc w momencie ogłoszenia tego wiadomo było, że już w czerwcu nie będę się bił, więc świetnie jest lipiec, miesiąc później, dobrze, bo miałem czas na to, żeby się przygotować, miałem czas na to, żeby trenować o pojedynku, wiem tak naprawdę już od marca bodajże, więc od tego czasu cały czas robimy pod rywala, przygotowujemy się, szlifujemy, trenujemy, więc super, dobrze, że wiem tak długo. Cieszę się, że to Gdynia nad morzem, więc przygotowania za chwilę dochodzą do końca. Tak naprawdę ten tydzień został już taki najmocniejszy i od przyszłego tygodnia już będzie łapanie świeżości, jakieś tam ostatnie szlify, szybkość, powiedzmy dynamika, zrywy i już nie będziemy kombinować żadne sparingi, ewentualnie gdzieś tam zadanióweczki jakieś na oczko, zadaniówki zapaśniczo-parterowe też pewnie jeszcze wrzucę i coś tam poprzypominamy technikę, a ostatni tydzień do walki to już naprawdę kosmetyka, czyli sprinty, robienie wagi gdzieś i tak dalej, koncentracja, wyciszanie się, łapanie świeżości.
Jasne, wspomniałeś o tym, że właśnie gdzieś wspominałeś, że może to być maj, czerwiec może. Chciałbym się ciebie zapytać, czy ty jak dowiedziałeś się, że to będzie narodowy, no i stwierdziłeś, że na pewno wtedy nie będziesz walczył, czy była to dla ciebie jakaś różnica, dlatego że poprzedni pojedynek wzięty z rywalem, który był wtedy na zastępstwo, pełne 15 minut, natomiast nie wydawałeś się po nim jakiś bardzo rozbity, jesteś też młodym zawodnikiem, tacy najchętniej walczyliby już jutro, w związku z tym, czy było to dla ciebie jakiś dodatkowy problem, że to będzie miesiąc, 2 miesiące czekania?
Nie, problem by był, jeżeli miałbym się, jak biłem się w styczniu, a miałbym się bić w marcu, bo no to by był rzeczywiście problem, bo to za szybko, nie byłem porozbijany, ale okres robienia wagi i tak dalej nie jest zbyt przyjemny, więc nie chciałem też organizmu wystawiać na coś takiego, więc dobrze, że jest tak naprawdę ten lipiec. Miałem czas na to, żeby odświeżyć sobie głowę, trenuję też w różnych klubach i tak dalej, więc mogłem połapać więcej tego doświadczenia.
Więc nie, cieszę się, że to jest właśnie ten lipiec. Mogłoby to być w maju generalnie, jeżeli byłby maj, bo mówiłem gdzieś tam wstępnie po walce Arturowi, mojemu menadżerowi, że maj, no to super, jeżeli nie udałoby się w czerwcu, no to maj będzie petarda, no ale on tam gdzieś po paru dniach zadzwonił do mnie i mówi, że Borys lipiec, mówi, czy bierzemy? Ja mówię, że bierzemy, jest dobrze, więc cieszę się tak naprawdę, powiedzmy połowa roku, będzie to drugi pojedynek, więc super. Nie chcę też przesadzać ani brać walk tylko po to, żeby brać, tylko naprawdę z walki na walkę pokazywać coraz to lepszy poziom, rozwijać się i tyle.
Okej, ja zapytam w takim razie, bo walczycie na pierwszej gali po Narodowym. Jakie są twoje wrażenia? Za chwilę tam jeszcze chciałbym podpytać o parę pojedynków, które tam się wydarzyły w twojej wadze, natomiast takie ogólne jak wrażenia, czy według ciebie gala godna Narodowego, no bo wydaje mi się, jak pamiętam, to przyjęta przez kibiców znacznie cieplej niż ta poprzednia i wydaje się, że jedna z najlepszych gal w historii KSW.
Nie, no podzielam entuzjazm widzów i wszystkich tak naprawdę portali branżowych, no bo gala fenomenalna, walki świetne, zwroty akcji różne, knockout Głowackiego i tak dalej, no coś niespotykanego, więc naprawdę ja jako widz byłem bardzo zadowolony, że siedzę i śledzę tą galę na żywo. Nie na żywo w sensie, że byłem na miejscu, bo nie ukrywam, było za szybko do walki, były gdzieś tam plany wcześniej, żeby pojechać na żywo oglądać, ale nie lubię. Jak już robię gdzieś wagę i tak dalej, to jechać w takie miejsce naprawdę wybiłoby mi to z rytmu, więc weekend wolałem sobie odpocząć, więc odpaliłem galkę na telewizowni, siedzieliśmy, oglądaliśmy i naprawdę gala bardzo mi się podobała. Taką walkę, którą bym wyróżnił i zapamiętałem, no to na pewno Roman Szymański z Mirceą. Świetna walka w ogóle, dziwię się, że to nie dostało bonusu za walkę wieczoru, bo walka była fenomenalna. Cały tak naprawdę MMA, stójka parter, jeden i drugi padał, jeden i drugi wychodził z opresji, świetne tempo walki. Naprawdę ta walka w moim odczuciu zasługiwała na to, żeby zostać nagrodzona bonusem za walkę wieczoru. Na pewno Mamed ze Scottem, Mamed jak Mamed, zawsze wyczaruje coś z kapelusza, czytam siedząc w parterze i uspokajając swój narożnik, czy właśnie to latające kolano, czy tam piszczel, więc świetnie to na pewno. Co? Artur Szpilka, generalnie myślałem, że Mariusz wygra ten pojedynek, no bo obstawiałem dwa scenariusze właśnie, że albo Mariusz wygra to gdzieś tam przez przeleżenie i przez rozbijanie w parterze, albo Artur Szpilka, że znokautuje Mariusza, gdzieś ustrzeli w tempo. No to spełnił się ten drugi scenariusz, ale myślałem, że jednak to Mariusz przeleży na ziemi. Artur zaskoczył, więc fajnie, bo kibicowałem Arturowi. No Michał Materla, generalnie jeden z moich ulubionych zawodników, jeżeli chodzi o polskie podwórko, no to co było tam emocji i tak dalej. Jeszcze powiedzmy, że w domu byłem jedynym tym, który gdzieś tam się opowiadał za Michałem, raczej ludzie skłaniali się ku temu, że Radek Paczuski rozbije Michała. Nie do końca wierzyłem, że Michał wygra. No i wygrał to w takim stylu, że naprawdę ta walka była dla mnie najbardziej emocjonująca i cieszę się, że Michał wygrał, bo po wszystkich tych walkach, po tak długiej karierze i wyboistej, dawaniu tyle emocji ludziom, naprawdę zasłużył na to jak mało kto.
Napisałem wtedy chyba nawet na grupie po tym nokaucie, że jeżeli Michał Materla wygrywa i to jest tak wymagającym rywalem, gdzie kurs na niego to było prawie 4, no to Mamed też dzisiaj wygra i wszystkie pieniądze na niego, bo pamiętam, jak wydaje się Andrzej Janisz powiedział po walce pierwszej Michała z Askamem w Łodzi. Nie, to było już po main evencie, po walce Mameda z Narkunem pierwszej, że jest coś magicznego, że w tym samym miejscu, mimo tylu wygranych i mimo bycia faworyzowanym w obu pojedynkach, po sobie przegrywają walki Michał Materla i Mamed Khalidov. No i tutaj się wydarzyło wręcz na odwrót i to, co powiedziałeś, sam jestem dużym fanem Michała, no i po takiej karierze, po tylu walkach wygrana na Koloseum należała się na pewno. Natomiast właśnie trzy walki w twojej wadze, pominąłeś jedną, o której myślałem, że powiesz szczerze mówiąc jako pierwszej, a więc rozdanie pasa w twojej kategorii. Paweł Pawlak, Tomasz Romanowski. Jak ty oceniasz tą walkę, jak ty oceniasz występ Pawła, dlatego że no już są pewne jakieś tam plany, na Twitterze widziałem, że już Maciej Kawulski wrzucił taką zamyśloną minkę przy walce Pawła z Materlą, natomiast jak ty oceniasz cały jego występ i to, co aktualnie się dzieje w twojej dywizji?
No walka w porównaniu do tych walk, które wymieniłem, no to nie była aż tak porywająca. Paweł walczył metodycznie, walczył z planem, był chłodny, Tomek w swoim stylu, wchodząc, skracając dystans, polując na mocne bomby. Myślałem, że Tomek wygra ten pojedynek i jemu gdzieś kibicowałem, ale nie ze względu na jakieś osobiste wycieczki czy coś, czy jakieś sympatie, tylko po prostu myślałem, że Tomkowi jednak uda się ustrzelić, był na tej fali wznoszącej, naprawdę szedł bardzo fajnie, więc myślałem, że ten pojedynek wygra. Wygrał Paweł też fajnie. Mam nadzieję, że tam nie, bo Tomkowi się stało ręka złamana, więc to jest największa bolączka, bo znowu jakiś okres rekonwalescencji, operacja pewnie i tak dalej. No ale nic, nie było, no, była to walka metodyczna ze strony Pawła, Tomek w swoim stylu, no nie mam tutaj nic do powiedzenia więcej w tej walce, no bo po prostu nie była ona powiedzmy aż tak porywająca, jak mogłoby się wydawać i tyle. Metodyczna, z gameplanem. Gratulacje dla Pawła. Mam nadzieję, że Tomek się podniesie i będzie jak najszybciej wracał.
No okej, także przechodzimy do twojej walki, dlatego że Koloseum mamy odhaczone. No i właśnie, Damian Mieczkowski, bardzo mocny zawodnik. Obaj wydaje się, że specjalizujecie się głównie, już wiadomo, zawodnicy MMA, natomiast ta wasza taka główna płaszczyzna to jest ten bardzo mocny, bardzo brutalny i bardzo agresywny kickboxing. Dlatego też pewnie fani wyjątkowo czekają na tą walkę. Jesteś faworytem przed tym pojedynkiem, jak widziałem na Fortunie dosyć dużym, kurs 1,40 chyba na ciebie, natomiast no, trzeba przyznać, że Damian to jest bardzo mocny zawodnik. Ja zacznę od tego, że mieliście walczyć w styczniu, wtedy Langen wchodzi do gry. Jak ty byś porównał Andre do Damiana? Kogo uważasz za groźniejszego rywala i czy według ciebie to, co pokazałeś w tej walce z Andre, może mieć jakieś przełożenie na Damiana, dlatego że dwóch no, dosyć odbiegłych od siebie zawodników stylistycznie.
Tak, też uważam Damiana za bardzo mocnego i niebezpiecznego zawodnika. Jeżeli miałbym obstawiać czysto teoretycznie i na papierze, to wydaje mi się, że Damian jest mocniejszym rywalem ze względu na to, że dysponuje mocnym grapplingiem, to obicie stójkowe gdzieś w amatorskim MMA też przemawia na jego korzyść, a jak wiemy, formuły stójkowe nie są walką w MMA, więc jakbym miał obstawiać na papierze, to Damian Mieczkowski w moim odczuciu jest dużo mocniejszym rywalem niż Andrzej i na pewno innym stylistycznie niż Andrzej. Andrzej jednak korzystał z tych rąk, głównie gdzieś tam kontrował, czekał na to, co będę robił i chciał kontrować boksem, nie za dużo kopał. Damian Mieczkowski to zawodnik, który dobrze kopie, który jest stójkowym zawodnikiem, ale ja Damiana traktuję jako pełnoprawny zawodnik MMA. Na pewno we wszystkich płaszczyznach jest bardzo dobry, jest niebezpieczny, więc od samego początku będę musiał być czujny. Oczywiście mam nakreślone zadanie, które będę chciał wykonać i jeżeli będę je realizował, no to mam nadzieję i wierzę w to, że będzie wszystko dobrze.
No i właśnie to, co wspomniałeś, ja zauważyłem u Damiana, że on jest w stanie sobie dostosować wiele sytuacji pod kopnięcie, natomiast ty też to umiesz. No i ta walka w tamtym roku z Mrukiem to była końcówka tamtego roku, jak dobrze pamiętam, wrzesień. Oglądałem twój wywiad po walce, tak też pod ten wywiad, żeby zobaczyć, co powiedziałeś i wspomniałeś o tym, że wymarzony sposób na skończenie walki, gdzieś high kick to bardzo, bardzo na pewno widowiskowa forma zakończenia. Wygrana w KSW w debiucie, powiedz mi, czy czujesz, że dostałeś też takiego boosta nie tylko sportowego, ale i medialnego, dlatego że no to się gdzieś wybiło, 40 sekund high kick, to się często nie zdarza.
Czy dostałem jakiegoś boosta medialnego? Nie mam pojęcia, bo po walce ciężko mi ocenić, bo po walce jakby nie było jakoś, nie wiem, dużo więcej wywiadów, dużo bardziej ludzie się mną nie interesowali, ani nic. Myślę, że mogli do tego podchodzić, że to walka tak naprawdę czysta z przypadku, gdzieś tam skoczył chłopak na ostatnią chwilę, ustrzelił, mogli pomyśleć, że to jakiś lucky punch, więc raczej nie zaprzątali sobie tym głowy. Wiadomo, gdzieś bliscy i osoby z mojego otoczenia były zajarane, bo sam byłem zajarany, no bo to no ciężko nie być, jeżeli ja wymarzyłem sobie kiedyś, że chciałbym skończyć walkę przez high kick i kończę to w debiucie dla KSW, no to powtarzam to do usranej, ale no generalnie każdemu życzę tego uczucia, które ja wtedy tam doświadczyłem, więc jakoś czy dostałem boosta medialnego po tamtej walce, to nie. Wydaje mi się, że po styczniowej walce boost medialny był troszkę większy, troszkę większe zainteresowanie było, bo jednak stoczyliśmy trzyrundowy pojedynek, mogłem pokazać się i w płaszczyźnie parterowej, i gdzieś tam w roli gościa, który chce sprowadzać walkę do parteru, a nie tylko stójkowej. I się z Andre pobiliśmy i tak naprawdę był przekrój tej walki, więc myślę, że po tej walce ludzie gdzieś tam skłaniają się bardziej ku mojej osobie. Myślę, że też dzięki temu właśnie byłem gdzieś w kanale sportowym wczoraj i tak dalej, że to są takie rzeczy, które boostują, które pomagają i które cieszą oczywiście, no bo jeżeli jest zainteresowanie twoją osobą, no to nic, tylko należy się cieszyć i czerpać z tego profity. No i przy okazji, jeżeli ludziom to się podoba, no to super, bo to o to w tym chodzi, robimy to dla siebie, ale finalnie to ludzie są naszymi odbiorcami i pracodawcami, więc jeżeli nie byłoby ludzi, którzy chcą to oglądać i nas słuchać, nas wspierać, no to tego byśmy nie robili, no bo nie byłoby dla kogo.
Jasne i ostatnie dwa pytania. Pierwsza kwestia to to, że na początku wywiadu powiedziałeś, że fajnie, że gala jest nad morzem. I to mnie troszeczkę zastanowiło, dlatego że klimat no, tej gali nad morzem, jeszcze Arena Gdynia, ja byłem tam rok temu i zawsze to fajnie wygląda, fajnie jest ten vibe czuć, poza tym no, nie wyobrażam sobie, znaczy nie wyobrażam, chciałbym sobie wyobrazić uczucie po wygranej walce iść sobie nad morze z jakimiś znajomymi. Natomiast zapytam, bo twój rywal wydaje się z okolic, Kołobrzeg, a Gdynia to tam jakoś bardzo daleko nie ma. Już drugi raz wydaje się walczyć na terenie swojego rywala, dlatego że Mruk był z Ostrowa, wtedy była to chyba ta gala. Jak ty się czujesz przed tą walką i czy to jakoś tak ta atmosfera na hali ewentualnie, bo to jest mniejsza hala wydaje się niż w Ostrowie, chociaż teraz nie jestem pewny, ale czy to robi dla ciebie jakąś różnicę, czy kompletnie zadanie do wykonania i tylko tyle?
Nie, nie robi na mnie to żadnej różnicy, bo i kiedyś w walce semi-pro, w walce wieczoru pierwsza raz na gali amatorskiej, gdzie się biłem, to też byłem w paszczy lwa. Tak naprawdę debiutowałem w Puławach z Łukaszem Nowakiem i też biłem się w jego rodzinnym mieście, biłem się z Arkadiuszem Mrukiem w Ostrowie, to też biłem się w jego mieście, miałem się bić z Damianem w Szczecinie, to tak Szczecin na Kołobrzeg to jest rzut beretem, więc tak naprawdę znowu byłem wpuszczany do paszczy lwa. Raz w życiu tylko walczyłem powiedzmy gdzieś tam u siebie na terenach, bo w Trzebnicy na kontrze. Tak naprawdę większość pojedynków toczę na terenie wroga, więc nie ma dla mnie to żadnego znaczenia, czy będzie mniejsza hala, czy większa. To nie mam pojęcia, jakby wpłynęło, no bo na dzień dzisiejszy miałem możliwość walczenia na największej gali, no to w Szczecinie, bo tam było 5,5 tysiąca chyba ludzi bodajże, tyle mieści hala, więc tutaj będzie mniejsza, więc raczej nie powinno to zrobić żadnego wrażenia, a patrzę na to przez pryzmat tego klimatu, o którym ty wspomniałeś, że jesteśmy nad morzem, jak już człowiek zje, naładuje się po ważeniu, będzie mógł się przejść, powdychać trochę morskiej bryzy, a już po zwycięstwie, jakbym się szybko uporał, to jeszcze przed zachodem słońca zdążylibyśmy wskoczyć do morza, więc to są jakieś takie motory napędowe, które dają pozytywnych wibracji i ten vibe wakacyjny, mam nadzieję, że nam się udzieli i nam zawodnikom, i że będziemy mogli dać fajne walki, no i ludzi, którzy będą na hali, no i będą oglądali nas w domu.
Okej, no i ostatnia sprawa, ja zapytam, dlatego że wczoraj na Twitterze zrobiło się głośno, wczoraj albo przedwczoraj zrobiło się głośno po wypowiedzi Jurasa dotyczącej freak fightów. Ja zapytam Ciebie, ty również jako sportowca, o zdanie w tym temacie, bo widziałem, że masz relację bardzo dobrą z jednym z nich, mówię tutaj o Filipku, gdzieś widziałem jego komentarz pod ostatnim postem po tej gali w Szczecinie chyba, że przyszły mistrz, też jak walczył z Nunesem, to też go wspierałeś, widziałem. Jakie ty masz zdanie ogólnie o tym całym środowisku? Czy Filipek jest jednym takim wyjątkiem, czy jakoś ci to po prostu nie robi i niech każdy robi to, co chce?
Filipek to ma być w strachu. Hua! Nie, no jeżeli chodzi o freak fighty, to całkowicie nie mam z tym problemu. Oglądam gdzieś sobie, powiedzmy, w zaciszu domowym galę, spotykamy się ze znajomymi i oglądam galę. Nie mam do tego żadnego problemu. Całkowicie to jest inny produkt niż ten, który my tworzymy. Zajmujemy się tylko i wyłącznie sportem. Tam jest sport plus cała ta medialna otoczka, więc super. Jeżeli są ludzie, którym się to podoba i zawodnicy, którzy chcą w tym uczestniczyć, no to ja w ogóle nie mam z tym żadnego problemu. Z Filipkiem się znamy i jesteśmy kumplami z maty, więc stąd ten kontakt.
mamy. No i ja kibicuję Filipkowi, będzie bił się na Fejmie teraz we Wrocławiu, więc ja kibicuję Filipowi i trzymam mocno za niego kciuki. Filip trzyma za mnie, więc super. Jest to powiedzmy jeden taki z freak fighterów. Znaczy no ja, Filipek jest freak fighterem, ale dla mnie to jest dalej freestyle'owiec. Ja już Filipka znałem kiedyś przed tym jeszcze jak były te freak fighty, jak były rapy, to na freestylach bardzo go lubiłem gdzieś tam oglądać, więc potem nasze drogi się zeszły, bo przyszedł do klubu, w którym trenowałem, no i tam się poznaliśmy, kibicujemy sobie nawzajem i tyle. Nawet mieliśmy okazję zrobić dwie czy parę rundek razem i tyle. Freak fighty, nie mam problemu, super. Jeżeli ktoś się przy tym dobrze bawi, no to jasne, ja nikomu nie wróg, nie każdy robi sobie co chce, dopóki nie dzieje się nikomu krzywda, no to w ogóle nie mamy o czym dyskutować, no i nic. I trzymam właśnie za Filipa kciuki.
Okej, no tak jak mówiłem, ostatnie dwa pytania, jeżeli chciałbyś jeszcze podziękować komuś sponsorom, znajomym, to chwila dla Ciebie.
To super, cieszę się, bo chciałbym właśnie podziękować. Chciałbym podziękować wszystkim trenerom i wszystkim zawodnikom, którzy pomagają mi w tym, żebym stawał się coraz lepszym zawodnikiem. Chciałbym podziękować Werci, że znosi gdzieś tam moje humorki i pomaga mi w tym schodzi z drogi, jeżeli jestem gdzieś tam w przygotowaniach, robię wagę i tak dalej, to się ugryzie. Wiadomo, że czasem wyszczeli z knapką, ale generalnie nie ma skandalu, bardzo mnie wspiera, więc cieszę się. No, chciałbym dziękować moim przyjaciołom i gdzieś tam znajomym, którzy mnie wspierają. No i przede wszystkim sponsorom, dzięki którym mogę się rozwijać, dzięki którym mogę inwestować w trenerów, dzięki którym mogę inwestować w siebie, mogę poświęcić się w pełni temu, żeby przygotowywać się do walki i stawać się coraz lepszym, więc będzie to firma Urban Estate Wrocław, Biuro Nieruchomości. Dziękuję chłopaki bardzo. Jak macie jakieś mieszkanko albo coś na sprzedaż, no to wiadomo, walicie do chłopaków. Symbio Logistics z Wrocławia, firma spedycyjna zajmująca się transportem. Dzięki Daniel i Artek za każdą pomoc, którą mi oferujecie. Firma Max Decor z Osieka koło Wrocławia, stolarnia, zajmuje się cięciem profesjonalnym płyt i oklejaniem, więc jeżeli potrzebujecie jakieś płyty pociąć albo materiały na jakieś mebelki, no to do chłopaków i na pewno was potraktują tak jak należy. Mechanika samochodowa u Pawła w Rawiczu. Dziękuję Paweł za pomoc. Jeżeli potrzebujecie naprawić samochód w Rawiczu w dobrym terminie i naprawdę to są specjaliści, no bo wiadomo jak to jest z tymi autami, jedzie się gdzieś do mechanika i nie wiadomo co tam powymienia, albo nic nie powymienia i cię skasuje nie wiadomo jak, no to tutaj ja mogę wam poręczyć, że firma rzetelna i nie będzie żadnego babola. Be Beautiful z Rawicza też światłoterapia, jak chcecie się przysmażyć, bo nie wiem, bo boicie się słońca, albo boicie, że się spieczycie, czy spieczecie, <laughs> no to walicie do nich i też was bardzo dobrze ugoszczą. Arturowi Szokerowi za ogarnianie wszystkich tych spraw, żebym na głowie tego nie miał. I Patrykowi Długoszowi, trenerowi mentalnemu, z którym pracuję już od lat i nastawiamy głowę na sukces.
Nastawiona głowa na sukces to na pewno ważna sprawa. Borys, dziękuję Ci za wywiad. Powodzenia w Gdyni, no i co? No mam nadzieję, że przed kolejną walką również porozmawiamy, bo jeden z bardziej merytorycznych wywiadów chyba, w jakim w ostatnim czasie przeprowadziłem. Mówiłem Ci, że maksymalnie 15 minut, wyszło lekko ponad 20, ale mam nadzieję, że nie, to nie problem. Dzięki jeszcze raz.
Mareczku, to nie żaden problem, <laughs> jak nie ma żadnego problemu, jak trzeba będzie gadać, dzwonisz, nawijasz, nie ma problemu.
<laughs>
Kanał merytoryczny, więc nie mogłem pogadać bzdury, nawet nie chciałem, ale jeżeli byś chciał jakąś luźniejszą bajerkę zrobić, coś tam nie około walkową, no to jasne, zapraszam, dzwonisz na Skype mojej kobiety, <laughs> ustawiamy się, dzwonimy, ogarniamy i co, mam nadzieję, że się będzie podobało wszystkim oglądającym i słuchających, pozdrawiam, wspierajcie nas zawodników, wspierajcie prawdziwe MMA, oglądajcie, emocjonujcie się, a my w klatkach będziemy starać się dawać wam show.
Jasne. Dzięki jeszcze raz i dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Yo.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.